A. <laughs> Hej, tutaj Nela Kulturomaniaczka i witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, jak możecie widzieć po tytule tego filmiku, będziemy oceniać jednogwiazdkowe recenzje popularnych książek. Niektóre z tych książek są moimi ulubionymi, więc jestem przygotowana na to, żeby ubrać się w taką zbroję i po prostu, żeby nie skrzywdziło to mojego serduszka i mojej miłości do danej książki. Zebraliśmy dwanaście najpopularniejszych tytułów i dzisiaj właśnie będziemy czytać ich jednogwiazdkowe recenzje. Oczywiście przy tym przysłuży nam aplikacja Goodreads, aplikacja, którą każda książkara po prostu zna i kocha, ale też czasami nienawidzi i myślę, że ja po tym filmie mogę mieć pewien żal do niej ze względu na to, że ma jednogwiazdkowe recenzje moich ukochanych książek, które w mojej głowie po prostu są pięć na pięć, dziesięć na dziesięć, nic nie zmieniam i są po prostu idealne. Ale są też książki, które mi nie podpadły do gustu i pierwszą z nich, która moim zdaniem była właśnie takim gdzieś tam według mnie średnią książką, jest bardzo, ale to bardzo znana i popularna Rodzina Monet. Boże, dopomóż, nie wiem, czy bardziej chcę sobie wydłubać oczy, czy zrobić lobotomię przy, po przeczytaniu tego. Okej, zaczynamy z, z grubej rury. Następne. D N F trzydzieści pięć procent. Monety to ja powinnam <laughs> dostać za słuchanie. Imagine, żeby ktoś ci płacił za słuchanie książek albo za y, czytanie książek. Nie, bo to ja w sumie, to jest w sumie moja praca. Zapomniało mi się, że y, ja też funkcjonuję w tym świecie i recenzuję książki jako pracę. I love to read things that are actively harmful to my brain. To jest przykre trochę. Ojciec chrzestny po roku w Polsce, a dobór słownictwa niczym losowanie Friza w kole fortuny. Nigdy nie sądziłam, że przeczytam coś, gdzie będzie ojciec chrzestny i Friz w jednym zdaniu, ale there's a first time for everything. Dobra, następna. jeden na pięć gwiazdek. Autostrada wygląda dziś na pustą i spokojną. Chwila ciszy dla tego komentarza. Rano umówię się do psychiatry. Zakładam, że cokolwiek Wam pomoże i sprawi, że pójdziecie na terapię, jeżeli tego potrzebujecie, to, to dobrze, I guess. <laughs> Uwaga, edit po roku. Zmądrzałam i jednak ta książka nie powinna kiedykolwiek zostać wydana. O Jezu, odpowiedź tutaj. <laughs> Zuza odpowiedziała. Love character development. We love, we stan. W ogóle to jest recenzja mojego kochanego Maxia Bukowicza. Za jakie skarby. Uważam, że to jest tak trafne akurat. Bo wiecie, skarb, rodzina Monet, za jakie skarby. We get it. It's funny in my brain. Gdybym miała do wyboru trafić do domu dziecka lub do braci Monet, skoczyłam. Mam nadzieję, że nigdy nie czeka na ciebie ten wybór ogólnie między tymi dwoma rzeczami. Żebyś nie skakała z dachu po prostu. Bardziej toksyczna <laughs> niż mój ex. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o rodzinę Monet. Jak widzimy, tutaj nikt się po prostu nie wstrzymywał z recenzją. Oczywiście wybraliśmy też takie najśmieszniejsze i najgorsze, więc żeby nie było, są też dobre recenzje, ale dzisiaj mamy po prostu taki film, więc mam nadzieję, że tak jak ja i zaraz przejdziemy do jednej z moich ukochanych książek, to po prostu, że Was też te recenzje nie zabolą, bo ja też będę czytała tutaj rage na moje ukochane książki. Następną książką, tak jak powiedziałam, jest jedna z moich ukochanych serii, a właściwie jej pierwsza część, czyli Dwór Cierni i Róż, więc zobaczmy, co tutaj ludzie z Goodreadsa mają do powiedzenia. Osobiście uważam, że po tym filmie będę się bała ludzi, którzy piszą recenzje na Goodreadsie. Uwaga jeden. I'm a second away from dousing myself in gasoline and lighting myself on fire just so I never have to look at this book again. Jeżeli książka sprawia, że naprawdę nie chce wam się już żyć, to nie wiem, czy to świadczy, jak zła jest ta książka, czy jak bardzo was poruszyła i jednak możecie dostrzec w tym plusy. Hating on this book is therapy, bro. Ponownie się powtórzę. Cokolwiek wam pomaga. I get the hype. I jedna gwiazdka. Dualizm tutaj widzę u tej <laughs> osoby. I actually feel personally betrayed by this book. Rozumiem. Akurat jeżeli chodzi o pierwszą część, to uważam, że jeżeli ktoś sięga po nią z TikToka stricte i już wiecie, że jest postać jak Rhysand i czytacie pierwszą część, gdzie Rhysanda w ogóle nie ma, to macie takie: wszyscy tak mówili, że ta książka jest zarąbista, a okazuje się, że to jest meh. Jakby ta pierwsza część jest ciężka, ale nie chcę też być tą osobą, która mówi: poczekajcie do następnych, bo będzie lepiej, więc wam tego nie powiem, ale poczekajcie do następnych, bo będzie lepiej. Następną książką jest, uwaga, klasyk. Klasyk, który ja osobiście bardzo lubię i jest to Duma i Uprzedzenie, więc zobaczmy, co tutaj osóbki z Goodreadsa mają do powiedzenia na temat e, Dumy i Uprzedzenia. Hatred is too strong an emotion to waste on this literary <laughs> twilight. Porównanie Dumy i Uprzedzenia do Zmierzchu nie wiem, czy jest najlepszą rzeczą, jaką przeczytałam dzisiaj, czy jednocześnie najbardziej <laughs> przerażającą. I can't believe my professor read this twenty-five times. I am dead inside. Że z drugiej strony, co ja mam oceniać? Ja przeczytałam chyba z czterdzieści razy Małego Księcia, więc słuchamy, nie oceniamy. Jesus Christ, just have sex. W sumie, jeżeli ktoś lubi romanse i podchodzi do Dumy i Uprzedzenia jako po prostu właśnie romans i spicy romans, to nie, nie dostaniecie tego tam, więc yeah. No i dobrze, i teraz przechodzimy do książki, która ja osobiście też tak średnio mi się podobała, ja ją oceniłam chyba trzy na pięć. Nie, jakoś nie potrafiłam się w nią wgryźć i jest to The Spaniard of Deception, bardzo popularna książka, jeżeli chodzi o całego BookToka, bardzo też popularny romans, spicy romans. No ale niestety mnie gdzieś tam nie zachwycił, po prostu mam wrażenie, że BookTok za bardzo wyhypował tą książkę i jak już po nią sięgnęłam, to miałam takie, huh, serio? Więc zobaczymy, co tutaj mają osóbki do powiedzenia. Which color were Aaron's eyes again? Catalina? <laughs> I forgot. I think I like the enemies to lovers trope until they actually become love. To akurat prawda, ta książka była zarąbista do momentu, kiedy się nienawidzili, a później jak odkrywasz powód, dla którego oni się nienawidzili, to okazuje się, że wcale nie było powodu, dla którego oni się nienawidzili. I to jest przykre, bo to jest coś, czego ja bardzo nie lubię, czyli autorzy robią z bohaterów enemies tylko dlatego, żeby oni się nienawidzili. I nie ma żadnego faktycznie powodu, dla którego oni się nienawidzą. I po prostu dajcie im powód, żeby się nienawidzili. On reflection, I hated this book. Not you though, Aaron. Those two stars are for you. Update. Sorry, <laughs> Aaron, I changed my mind and this is a one star. It's not you, it's Elena. No i tutaj jakby to potwierdza to, co powiedziałam. To jest kwestia nie stricte Aarona jako postaci, ale po prostu Eleny Armas, którego opisuje w ten, a nie inny sposób. Ale podoba mi się też character development. Przykro mi, Aaron, no co mam powiedzieć, przykro mi. For a book so Mediocre, this was way too overhyped. To jest mój właśnie pick, że to było po prostu overhyped. This book is the Hating Game cheap copied edition. Nie wiem. W sumie obydwu tych książek nie lubiłam. W jednej cały czas mówią, jako to bohaterka jest bardzo niziutka, a w drugim mówią, jako to jakiego koloru to Aaron nie ma oczu. Lena went through so much, I want to hug her so tightly she suffocates and dies. Ja na początku tak myślałam, że to idzie w dobrą stronę, że o, ale patrzę na tą jedną gwiazdkę i miałam takie, coś jest nie tak. No to już wiemy. Nah, you lied to me so hard. Also take me back to when enemies to lovers actually meant enemies to lovers. Period. Jakby zróbmy tak, że od nienawiści do miłości to jest naprawdę od nienawiści do miłości i oni się nienawidzą tak, że po prostu mogliby się pozabijać. If a man said to me to milk him, I would immediately projectile vomit right in his face. I guess plus jeden. Powtórzę coś, co kiedyś mówiłam na TikToku. Doi to się krowę. I zostawmy to w ten sposób. I następną książką jest akurat książka, która mi się bardzo, ale to bardzo podobała. Ja ją oceniłam pięć na pięć. Jest to zaskoczenie, chyba najlepsza książka, prawie najlepsza książka dwa tysiące dwudziestego czwartego. I jest to, uwaga, Bezsilna. Ja już wiem, że ja po prostu wystawię tu swoje serduszko na te negatywne recenzje i mnie to bardzo, ale to bardzo zaboli, bo wiem, że zdania są bardzo, ale to bardzo podzielone odnośnie Bezsilnej, ale zobaczmy, co tutaj mamy. What kind of the Hunger Games plus Red Queen plus Harry Potter fanfic is this? Widzę to połączenie, ale wiecie co, ja w ogóle jak czytałam fun fact, jak czytałam tą książkę, to pierwsze co, to pomyślałam, że to jest połączenie Igrzysk Śmierci i Szklanego Tronu. Osobiście po pierwszej części kompletnie nie widzę takich stricte porównań do Czerwonej Królowej, ale ja też Czerwoną Królową czytałam, jak miałam z trzynaście czternaście lat, więc może nie pamiętam jej tak dobrze. BookTok needs to be eradicated. Jako część BookToka proszę nie. Jako osoba czytająca, czy BookTok wiele razy mnie oszukał? Tak. I również czuję się poszkodowana, ale nie niszczmy go, bo, bo ja chcę jeszcze trochę sobie się pobawić tam. One star, double it and give it to the, give it to the next person. Ale w sumie jak zrobisz double it, to będzie dwa już. I później ktoś znowu double it i będzie już cztery. I może ktoś polubi tą książkę. I uwaga, następna książka to jest Start a Fire, czyli polska nasza książka. Ja od razu mówię, ja nie czytałam tej książki, więc tak naprawdę mam totalnie ambiwalentny stosunek do tej serii. Wiem, że bardzo dużo osób kocha tą serię i bardzo dużo też jej nienawidzi i wiem o czarnych tęczówkach, ale tak naprawdę jeżeli chodzi o samą serię, to nie za dużo wiem, dużo słyszałam po prostu. Powody, dla których warto przeczytać tę książkę. jeden, dwa, trzy. Dzięki, to by było na tyle. Punkty za kreatywność, podoba mi się. Autorka ma większą dwubiegunowość niż bohaterka. Widzicie, i to już wkracza w taki moment, że not cool. Wiecie, możecie komentować dzieło i recenzować dzieło, ale au- autorek raczej, autorki raczej zostawcie w spokoju, chyba że faktycznie robią jakieś takie, wiecie, crazy rzeczy. Gdyby ktoś nie pamiętał, to Shay ma czar- czarne tęczówki. To jest dosłownie, co się wydarzyło w The Spanish Love Deception. Wyjdźcie z Wattpada i dotknijcie trawy. Droga Barlińsko, uprzejmie proszę o oddanie ponad dziesięciu męczących i bynajmniej najbardziej dłużących się godzin życia spędzonych na słuchaniu o dosłownie niczym. Płatność gotówką lub kartą. Doliczam podatek od każdego wspomnienia o czarnych tęczówkach i zapachu wody kolońskiej, mięty i papierosów.
Akurat that's funny. No i słuchajcie, teraz książka, którą nie mogę się doczekać tutaj, żeby przeczytać tę recenzję, bo wiem, że będzie ciekawie, a mianowicie Credence, którego ja osobiście bardzo i to bardzo nie lubię, więc myślę, że tutaj też będzie się, będziemy się śmieli po prostu razem. Three grown ass men manipulate one teenage girl. That's it. You don't have to read it. <laughs> You're welcome. Just booked the therapy session for both me and Penelope. Nie powinno mnie to śmieszyć, ale śmieszy. Such a weird family. No jest to ciekawy koncept rodziny. I want to eradicate any memory I have of this book from my life forever. Plus jeden. Aczkolwiek nie, bo później każdy dark romance porównuję do tego i mam takie: myślę, że czytam zły dark romance, a później sięgam myślami do Credence i mam takie: jednak to nie jest takie złe. Więc Credence na coś mi się przydaje. Penelope Douglas took family bonding time a little too far. No trochę tak. I'm free, worst experience of my fucking life. Dobby is free.
Dobby is free.
Winter comes, they all come. <laughs> The end. Okej, Credence było, mamy to za sobą, thank God. A teraz narażenie mojego serduszka, ponieważ będziemy rozmawiać sobie i czytać recenzje jednogwiazdkowe The Love Hypothesis, mojego patronatu, mojego w ogóle pierwszego patronatu ever. Na pewno The Love Hypothesis jest bliskie mojemu sercu, jeżeli chodzi o całą scenę booktokową i moją twórczość booktokową, więc zobaczmy. To może zaboleć. Ew, all of you are edible. Ew. <laughs> Hated every second with a burning passion. Słuchajcie, jeżeli książki budzą w was pasję, nawet do nienawidzenia, to still budzą w was uczucia. Naprawdę próbuję tutaj po prostu zachęcić was do przeczytania The Love Hypothesis i jakoś tak obrócić te recenzje na pozytywne. I'm trying, okay? I'll never forget overhearing one of my classmates in high school say that this book will be considered as a classic in future. Hold up. Nie. Kocham tę książkę, ale proszę nie. He had her whole boob in his mouth. I'm scared. Nie wiem, co tutaj było większe, a mniejsze. Ale you know what? Nie myślałam o tym w tamtym momencie. I'm blocking everyone who said this was good on BookTok. Bye bye, honey. Myślę, że nigdy jej nie zobaczę, bo mnie zablokowała <laughs> już. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o The Love Hypothesis, a teraz przejdźmy do kultowego Zmierzchu. Ja osobiście czytałam Zmierzch przy, przed wyborem Hot Coffee Book Club, bo Zmierzch był wrześniowym wyborem Hot Coffee Book Club i czytałam e, tę książkę, ponieważ Weronika jest bardzo, bardzo dużą fanką. Rozumiem hype, jaki jest na tą książkę pod względem popkulturowym. Wiem, jak dużo ta książka zrobiła dla popkultury. Czy jest ona cringe'owa? Tak. Czy jest to złe? Nie. Dobrze się bawiłam. All in all, this is enjoyable if you shut off your brain for a few hundred pages and pretend you're a Bella Swan. Dosłownie to, co powiedziałam. To jest książka, przy której po prostu trzeba się dobrze bawić. To ma po prostu swój, mam wrażenie, urok, swój vibe. Jeżeli są tutaj fani filmów też, to podejrzewam, że wiecie, o co mi chodzi. Hello everyone, this is my official resignation from reading books. I have read far too many horrible books, but this was my last straw and now I will never read again. Goodbye. Może tak, jeżeli masz wybór między zakończeniem swojego, swojej przygody z czytelnictwem, Credence, a Twilightem, Wybrałabym Twilight. Can't believe the movie was better than the book. Ja oglądałam film jako pierwszy i mam ogromny sentyment do Roberta Pattinsona głównie i Taylora Lautnera. I oni moim zdaniem we dwójkę powinni mieć romans i zostawić w ogóle tą Bellę w spokoju i nie kłócić się o nią i żyliby długo i szczęśliwie i takie powinno być zakończenie tak naprawdę Zmierzchu według mnie. Ale przez to, że takie nie jest, to no still uważam, że po prostu te filmy są tak ogromnym uniwersum. I książki zresztą też, ale no filmy od dziecka mi towarzyszyły, a dopiero no w zeszłym roku nadrobiłam Zmierzch, więc nie mam jeszcze takiego przywiązania do samej książki. Edward literally stalks Bella multiple times. On jest wampirem, okej? On ma zieloną flagę na stalkowanie. Did I like it? No. Will I read the next one? Yes. I to uważam, że jest zarąbista recenzja i ja szczerze mam tak z wieloma książkami. Czy nie podobała mi się dana książka danej autorki? Tak. Czy przeczytam inne książki też tej autorki? Tak. Czy następne też mi się nie będą podobać? Tak. Czy i tak będę ją czytać? Tak. Jak telenowela, jak Love Island. No to jest głupie, ale kurczę, chcemy obejrzeć następny odcinek. No i tym oto sposobem przechodzimy do jednej, again, z moich ukochanych książek, czyli Lepiej niż w filmach. Can't lie, I didn't finish it. All the characters were insufferable. Like, girl, I get it. You're different and quirky. Ona nie miała pick me girl vibes. Nie zgadzam się. This dumb bitch compared Jane Austen novels to the Bridgertons. Nie zwyzywałabym za to, ale na pewno bym się uśmiała. No ale to jest totalnie co innego. Jedno opiera się na seksie, a drugie na jego braku. Zresztą i tak jak mówiliśmy. <laughs> This was not better than the movie. Okej, uśmiałam się. Funny. Doda- daję punkty za kreatywność. The star is only for Wes. Ale tylko jedna gwiazdka dla Wesa? Wes sam w sobie powinien dostać pięć gwiazdek. Thank you. I uwaga, przechodzimy do ostatniej książki tego filmu, jaką jest Icebreaker. Mój ukochany Icebreaker. I to zaboli i mnie, i Marysię siedzącą za kamerą. I can't watch Despicable Me ever <laughs> again. Thanks. To jest po scenie halloweenowej, jeżeli ktoś by nie załapał. Why are there so many characters? This isn't Game of Thrones. Ponieważ to jest grupa przyjaciół. Come on. Mamy dużo przyjaciół, dużo znajomych. No to mnie boli. <laughs> To czytanie tego faktycznie mnie boli. This was boring and so overdramatic. Sorry, I truly don't understand straight people. Plus jeden, szczerze. Czasami jest ciężko zrozumieć hetero ludzi. Ale nie, w sumie po prostu ludzie nie ogarniają miłości i mam wrażenie w ogóle jakby jakichś kontaktów międzyludzkich jest ciężko czasami z komunikacją. You all are convincing me to trust dark romance girlies <laughs> instead. Nie, bo później przeczytasz Credence tak jak ja. Nie ufaj im. Stop being mean. If you want a literal porno with the most boring plot, here you go. Z tym pierwszym się zgodzę. Z tym drugim nie. I to by było, moi drodzy, na tyle. To było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, jak Wam się podobało, czy macie jakieś komentarze, czy zgadzacie się z opiniami niektórych, co było przehypowane, które książki Wam się podobały i też tak jak mnie zabolały Was niektóre z tych recenzji. Tak czy inaczej nie zapomnijcie oczywiście o zasubskrybowaniu tego kanału i zaobserwowaniu mnie na Instagramie. Tak czy inaczej bardzo Wam dziękuję za dobrnięcie do końca tego filmu i widzimy się już za trzy dni. Buziaki, bajo!